Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Bardzo często stosujemy określenie ktoś sobie radzi bądź nie radzi z emocjami. Ja nie przyjmuję takiego stwierdzenia, nie lubię go, ponieważ co to znaczy, że ja sobie radzę z emocjami? Najczęściej pod tym radzę z emocjami kryje się ukrywanie emocji bądź tłumienie emocji. A do czego to może doprowadzić, to wszyscy bardzo dobrze wiemy. Bo jeżeli ja będę tłumić emocje, to jest tak, jakbym pakowała i zapychała rurę. I ja tak tam wpycham, wpycham tam te swoje emocje, połykam je, nie pokazuję na zewnątrz i ubija się to w tej mojej rurze. A jak się rura tak już zapcha, że już więcej wpakować nie idzie, to co się dzieje? To najczęściej szambo wywali. I to jest bardzo często ten moment, kiedy już tracimy kontrolę nad tymi emocjami i kiedy one wybuchają w tym momencie, kiedy niekoniecznie my byśmy chcieli. Czasami w życiu są takie sytuacje, kiedy, nie wiem, ktoś morduje jakąś osobę i wszyscy mówią, no ale jak? On był takim miłym sąsiadem, zawsze mówił dzień dobry, zawsze panował nad emocjami, nigdy nie pokazywał na zewnątrz, że coś jest nie tak. I tak jest bardzo często, kiedy radzimy sobie z emocjami. Bo to radzenie sobie to jest często połykanie tych emocji. Dlatego ja zamiast radzić sobie z emocjami, polecam zarządzanie własnymi emocjami. Bo zarządzać emocjami to znaczy mieć świadomość tych emocji, w jaki sposób one pokazują się i w moim ciele, i w moim życiu, i w moim zachowaniu, i umiejętnie nimi zarządzać, kierować, sprawiać, że one się rozładowują. I to jest coś innego niż tłumienie i pakowanie do tej rury. Więc każdemu polecam, żeby ćwiczyć nie panowanie nad emocjami, ale zarządzanie własnymi emocjami. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.